To tak, moi kochani, w ogóle dzień dobry. A może dla niektórych nie taki dobry, dlatego że byłem w trakcie wyprzedzania i pewien osioł po prostu zrobił manewr, którego nie spodziewałem się, ale spoko. Spociłem się, przestraszyłem się, adrenalina i tak dalej. Nie jestem tu jakimś, powiem wam, osobą, która się nie boi, a boję się szczególnie takich idiotów na drodze. Już wam pokazuję, o co chodzi. Zobaczcie właśnie to, co mówiłem odnośnie zabezpieczania towaru. Był teraz taki niemiły zakręt, roboty drogowe i tak dalej. Ja go wyprzedzałem, to jest do 50. Tak? Ja go wyprzedzałem, zobaczcie, nie ma szans wyprzedzenia czegoś takiego. No nie ma, no ja musiałbym odjechać na dwa pasy, ale nie mogę, tak? Dlatego, że najszybszym pasem nie mogę jechać. Tak to właśnie jest, jak się nie zabezpiecza materiału. To wystaje lekko 30 cm, jak nie więcej. Ja nie wiem, co on kurwa w lusterku widzi. Jak dla mnie nic. Ocencie sami. No i jak sami widzicie, mój komentarz był bardzo krzykliwy, wręcz wulgarny. No niestety, tak jest czasami na drodze. Zdecydowanie powiem tylko jedno. Jest katastrofa z takimi kierowcami, którzy są po prostu leniwcami. Taką patologię, jak dla mnie, powinni centralnie zawieszać przynajmniej na rok czasu. Czemu on wchodzi pod moją naczepę? Sprawdzał po mnie. Pokazał mi kciuka. Czyli jest ok, mogę jechać. Tak naprawdę ten gościu wszedł i sprawdzał, czy kliny zabrałem, ale okej. A wrócimy do tego bzdetnego tematu, którym jest niezabezpieczenie ładunków. Kurde, ruszcie dupska, zabezpieczcie to i tak dalej. Ja ostatnio powiedziałem to swojej narzeczonej, ona powiedziała, że nie chciałaby jechać za taką ciężarówką. Widzieliście, jak to wyglądało? Dla mnie porażka. Jeśli jesteście za tym, żeby takich kierowców nie dopuszczać do jazdy, łapka w górę, komentarz i naprawdę takie filmy powinny trafiać centralnie do DVSA. Ja tutaj nie żartuję, ja święty nie jestem i też nie jeden mandat zapłaciłem i pewnie nie jeden zapłacę. Ale takie coś według mnie jest niedopuszczalne. Takiej patologii na drodze nie może być. Jak to świadczy o nas, o kierowcach zawodowych? Zawód, który wyuczysz? Nie. Zawód, który ci tam dadzą? Tak. Każdy może być kierowcą? Tak. Nawet największy idiota. Aby zdał tylko prawo jazdy. Tak. I tak o nas później myślą. Także panowie, panie, ruszcie troszkę dupkę, naprawdę, i będzie nam wygodniej, lżej i będziemy zarabiać więcej. Trzymajcie się, hej.